Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam top dziesięć modów, które sprawią, że Minecraft stanie się przerażający. Na start zostaw łapkę i suba, ponieważ chciałbym dziś dobić tysiąc subów. Modem numer dziesięć jest Hardcore Darkness. Sprawia on, że nasza gra staje się o wiele straszniejsza i mroczniejsza. O wiele trudniej jest nam dojrzeć chociażby jakichkolwiek przeciwników lub nowych strasznych mobów, które przedstawię wam później. Według mnie mod naprawdę godny polecenia. Żeby włączyć świecenie pochodni, tak jak widzicie teraz na ekranie, wystarczy, że wejdziemy w ustawienia i przestawimy jedną opcję. Mod numer dziewięć to Eyes in the Darkness. Dodaje nam on creepy oczy, które świecą w ciemnych miejscach. I pamiętajcie, w tej ciemności zawsze może się coś kryć. Mod nie jest aż tak straszny jak kolejne, ale myślę, że doda trochę klimatu do na przykład jakichś horror mapek. Na miejscu ósmym znajduje się mod o nazwie Harvester Night. Dodaje on nam jedną noc raz na jakiś czas, w której pojawia się Harvester, czyli żniwiarz. Jest on pod postacią bossa i jest naprawdę mocny, ale także dropią z niego fajne itemki. Polecam tego moda każdemu, kto gra na survivalu, o ile jest dobry w tę gierkę, ponieważ trudno go pokonać. Na miejscu siódmym znajduje się mod o nazwie Herobrine Mod. Jest on dosyć stary, a to po prostu jego odświeżona wersja. Dodaje on nam Herobrine'a do rozgrywki. Czasami możemy się na niego natknąć poprzez zwykłe granie na chociażby survivalu. Potrafi on na przykład opętać zwierzęta i rozkazać im, by nas zabiły. Możemy także zrobić specjalny rytuał, by go przywołać. Mod w skali straszności trzy na dziesięć. Myślę, że jest godny polecenia każdemu. Modem na szóstym miejscu jest Horror Movie Monsters. Ta modyfikacja dodaje nam popularne potwory z filmów. Mamy tu na przykład Leatherface'a, Pennywise'a z filmu To, Freddy'ego Krugera i wiele innych. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tej modyfikacji, sami ją pobierzcie i wypróbujcie. Link oczywiście w opisie. Na piątym miejscu ląduje mod o nazwie John Mod Resurrected. Dodaje nam naprawdę creepy moba, który jest mega mocny. Jest bardzo szybki, duży i silny. Mod nazwany został John. Pojawia się on także w dzień, na przykład w ciemnych lasach lub jaskiniach. Czasami zapuszcza się też w okolicy wiosek, więc lepiej na niego uważajcie. Dropią z niego trzy itemy. Jeden to jego ząb, drugi to Immortal Gem, a trzeci to Immortal Blade. Niestety nie wiem, do czego służą te przedmioty, ale zachęcam was do instalacji tego moda. Na czwartym miejscu znajduje się Creepypasta Craft, dodający nam kilka naprawdę strasznych i przerażających modów pochodzących ze znanych creepypast. Mamy też nowe zbroje oraz bronie. Niektóre są naprawdę mocne. Gdy idziemy nocą przez las, gdy nagle wyskakuje nam na twarz taki mob lub robi nam plecy, jest naprawdę łatwo się przestraszyć. Myślę, że mod jest naprawdę dobrze zrobiony. Polecam go każdemu.
No to otwieramy złote top trzy. Na miejscu trzecim znajduje się mod o nazwie Aliens versus Predators. Dodaje on naprawdę masę dziwnych kosmitów. Jedni z nich to ksenomorfy z filmu Obcy, drugi typ modów to Predator, który jest łowcą głów w filmie Predator. Jeśli takie coś nam wyskoczy, można się nieźle przestraszyć. Mod jest naprawdę dobrze zrobiony, polecam go każdej osobie, która pragnie jakichś nowych wrażeń podczas gry. No i to tyle, jeśli chodzi o tego moda. Lecimy już do kolejnego. Na miejscu drugim postanowiłem umieścić moda dodającego nam Slendermana do gry. Potwór jest naprawdę mocny, przypomina trochę Endermana, ale nie do końca. Ma o wiele większy damage, potrafi się szybciej teleportować oraz nakłada nam masę efektów. Dwa najbardziej denerwujące z nich to mdłości i ograniczenie widzenia. Ten mob może się respić w większości lasów, więc jeśli się zapuszczacie w głąb lasu, lepiej uważajcie. Na miejscu pierwszym znajduje się mod o nazwie doktor Weeping Angels. Dodaje nam on posągi płaczących aniołów, które są swoją drogą naprawdę straszne. Mamy kilka rodzajów tych właśnie posągów, ale to nie wszystko, bo gdy tylko się odwrócimy, to zaczynają przesuwać się w naszą stronę, a gdy obrócimy się z powrotem w ich stronę, to jakby nigdy nic, tylko stoją. Gdy pozwolimy im podejść do siebie, przeteleportują nas w losowe miejsce, zadając nam obrażenia. Pewnie powiecie, co w tym strasznego, ale pamiętajcie, że zawsze mogą was jump. I tak oto kończy się dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i suba na kanale po więcej odcinków z modów. Ja się z wami żegnam i życzę wam miłego dnia. To tyle i cześć!